Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. I Aresek też. <laughs> Ares, masz mlaskacz. <laughs> Chciałem Wam pokazać. Pamiętacie zrzutkę PL? No to teraz co kupiłem za te pieniążki? To możecie sobie zobaczyć. Patrzcie, jaka piękna. <laughs> Co tu pisze? Moment. Kamera leśna. Proszę. Wyciągamy. Ale skrzynia. Ja cię kręcę. Patrzcie, jaki wyświetlacz ma. Trzeba będzie to wszystko porobić ładnie. O, uszczelka by spadła. Dobra. Tu są... Nie wiem jeszcze do czego to jest, ta płytka jakaś. No kabelki, wiecie. To nie wiem. Muszę poczytać. <laughs> Co do czego i... Ale antenę ma, patrzcie. Ogromniastą. Zobaczcie, jaka wielka. Dlatego no, za te pieniążki zrzutki bardzo dziękuję. I to jest właśnie ta kamerka. W końcu mnie mogłem to wypłacić. <laughs> Załatwiłem to pozytywnie. No i taką kamerkę mam. A co ona robi, to by trzeba było poczytać po prostu to wszystko. Jak nagrywa, co nagrywa, ile nagrywa, jaki czas i tak dalej, i tak dalej. Dobra, no to myślę, że jest ok ta kamera. I mi starczy. <laughs> Tylko czekam teraz na odpowiednią porę. Także <laughs> Dario, nie denerwuj się. Pozdrawiam cię serdecznie. Będzie, na wszystko przyjdzie czas. To nie jest tak, że ja teraz zawieszę sobie na gdzieś tam taką kamerkę i ktoś przyjdzie jakiś, wiecie, co ma, delikatnie mówiąc, ręce, co mu się kleją <laughs> ręce.
I wiecie, zahaczy mi taką kamerę i no i szkoda by było, co? Dlatego jeszcze musimy troszkę poczekać i troszkę cierpliwości, że tak powiem. No i będzie super. Będzie działać. A my lecimy teraz z Areskiem na śmieciuchy. Wywozimy z tego lasu tam. No to widzimy się za moment. Powiem wam, że też pada. Ale nic, woreczki bierzemy i idziemy, wiecie gdzie? No tam po te śmieciuchy oczywiście, no nie? Musimy wziąć, no i weźmiemy jeszcze jedną oponę jakąś. I na pszok po prostu trzeba to wywieźć. No muszę to tam skończyć w końcu, wywieźć te śmieci przynajmniej z tego. Patrzcie. Jest straszne tutaj. Co tu jest? Jak to wygląda, to masakra. Trochę po prostu, trochę zjazdu z ulicy i co tu się robi. No dobra, trochę pada, ale jakoś to ogarniemy. Nie mam przeciwdeszczowej, ale z cukru nie jestem, także spoko. <laughs> Wypuszczam Aresa, biorę woreczki, no i uciekamy. <laughs> No to jesteśmy. <laughs> Będziemy pakować teraz do worów. Ile się da. Ciekawe, czy tą butelkę już teraz można będzie wyciągnąć. A, chyba dwie ręce. Jeszcze jakoś tam siedzi. Nie wiem, spróbuję to wyciągnąć. Bo było zamrożone wcześniej, a tak jest wbita. Czy ja to wszystko wsadzę? To nie wiem. Ale jeszcze tu miałem takie butelki, pamiętam. O. Ja się kręcę. Ta wejdzie. A ta? Ja, widzicie? Ta też wyjdzie. I tu jest chyba jeszcze coś. Jasne. O. Proszę. No nic. Ładujemy. Jeszcze tam mam trochę szkła mi zostało. <laughs> Zobaczymy. <laughs> Trzy worki wziąłem, ale i tak muszę iść do samochodu, bo na dwa razy raczej <laughs> się nie zabiorę na raz. Dobra, pakujemy. No dobra, tyle zostało. Tu mam szkło. Tu mam plastik. Tam ziemię, wiecie, folię, to jeszcze tam pełne są niektóre jakieś. Nie będę odkręcał. Ja, to jest ciężkie. Jest pełno szkła.
No nic, idę z tymi dwoma. Tym i tym. Przyjdę jeszcze, wezmę jeden worek. Plastiki zapakujemy tutaj. To, co będę mógł wziąć na dwa razy i koniec. <laughs> Będzie tutaj jakoś posprzątane. Oczywiście tyle, co mogłem, no. Raczej tu nie wiem, ile tych worków tu wywiozłem, ale naprawdę mnóstwo. Jest czyściutko teraz. I oby tak zostało <laughs> na wieki. <laughs> Ale tam, widzicie, na tej skarpie, tam, tamtąd trzeba iść i tam do góry, do lasu sprzątać, już tam trochę wyżej. Ale tu przynajmniej już będzie posprzątane, już tego tutaj nie będzie i będzie super. Ale masa tych worków stąd wywiozłem, masa. No dobra, lecimy, nie ma się co zastanawiać, tylko do roboty się bierzemy, no. Tak ludzie potrafią wszystko zasypić po prostu. Masakra jest. Tam jeszcze kołpak leży, patrzcie. <laughs> Dobra, idziemy. No to co? Dwa woreczki na miejscu. Ares, chodź, idziemy. Nie mogę patrzeć na te śmieci. No jak można? To jest katastrofa społeczna. <laughs> No nic, no. Może się to kiedyś poprawi, ale strasznie. W niektórych miejscach to jest tak zaśmiecone. <laughs> Ja wam dużo rzeczy jeszcze nie pokazywałem. To jest jakiś lepik czy smoła. Nie ma szans tego wziąć cokolwiek tutaj. Po prostu no tam jakieś plastiki są przysypane takim drzewem. Ja wam nie pokazywałem jeszcze. Dużo rzeczy takich strasznych wam pokazywałem. Śmieciowiska i tak dalej. Ale <laughs> uwierzcie, nie chcielibyście tego zobaczyć, <clears throat> co bym mógł wam pokazać. Przynajmniej jedno miejsce takie. Tylko że to nie u mnie, tylko obok w mieście. No, bomba ekologiczna taka. Po prostu każdy ma to gdzieś. A każdy wie, bo przejeżdża obok, widzi, co tam się dzieje. Ale nikt nie reaguje, nikogo to nie interesuje w ogóle, co tam się dzieje i w ogóle. Ale jakbyście to zobaczyli, to no nie wiem, no jak to opisać, no. Jest katastrofa, no. Po prostu tony śmieci, no. Tony śmieci. Ale kogo to interesuje? Nikogo. Dobra. Chodź, Ares. Idziemy. Ładujemy dalej.
No i to jest wszystko, co mogę wziąć. Tu jest jeszcze jakiś foliot. Także mam jeszcze, o, już ciężkie się robi, bo jeszcze pochodziłem trochę zobaczyć szkła. Jeszcze parę butelek przyniosłem. Tu jest cały wór plastików, też już ciężki. O Boże. I tak sprawdzam sobie jeszcze jakaś butelka czy cokolwiek by tu nie było. Chyba tam widzę jeszcze. Wiecie co? Jak już tu jestem. Tam jest szkło. Widzicie? O właśnie. O właśnie. O właśnie. No jest czysto, powiem wam teraz już. Zawsze coś tam się oczywiście zostawi. Kopane w ziemię głęboko. Ale ogólnie jest oczywiście tą oponę i to zostawiam. Ogólnie jest czyściutko tu teraz posprzątane. Nie ma już tu nic. Nade. O, przepraszam, śliną się przytkałem, że tak powiem. No i idę. Następnym razem, jak już tu przyjdę, zobaczymy co. Może tą oponę się weźmie, bo tam są opony, to wezmę stamtąd opony. Nie mam szans, jak teraz wziąć 4 worki w samochodzie, to już tak jest w sam raz, bo Ares jeszcze musi wejść. Tam pójdziemy następnym razem po prostu. Zacząć zbierać znowu i... Ale tu już jest czysto, no. I oby tak zostało, bo naprawdę katastrofa tu była. Nie wiem, ile tych 20 worków stąd wyniosłem. Może więcej. <laughs> No i plastik, i szkło, i wiecie, i szmaty. Ja, szkoda gadać. Ale jest czyściutko, jestem zadowolony. Po prostu nie ma już tego świństwa. Nic, ubieram rękawiczki i widzimy się przy samochodzie. Jakoś to powolutku muszę zanieść, bo to ciężkie. No dobra. 4 wory są. Będziemy pakować. O Jezus. Ciężkie to było, powiem wam. Idziemy jeszcze jedną jakąś oponkę wziąć może, nie? Nie. Patrzcie, ile wody tu jest. To może zrobimy tak. Ajaj. Musimy to wylać. A, ile tu jest tych opon jeszcze? No trudno. Jeszcze stąd nie skończyłem, bo tam jest dużo do zbierania. To muszę to powylewać, bo przecież w samochodzie mi się to wyleje wszystko. Ares.
<laughs> O Boże. No już jestem cały mokry. Powiem wam. Jakoś to jeszcze doleję i wyleję, <laughs> nie doleję. Pakujemy i jedziemy na ten PSZOK. No, widzimy się na PSZOK-u. Bo zaczyna coraz mocniej padać. A ja już jestem mokry, mokrusieńki. Wszystko mam brudne i mokre i błoto i w ogóle. <laughs> Masakra. Spróbujcie sami. To zobaczycie, jak to jest. No, jeszcze kawał trzeba iść z tymi worami. No ale już wchodzimy do samochodu. Już. Ale jest mokry. Masakra. No to tak to wygląda. A pierdziele. Ale już dobrze, cieszę się, że już mam tego. Tam mam spokój z tym, bo tam było tyle tych śmieciuchów, że na masakra. Ale powyżej też jest sporo. Ale na pewno nie tyle, co tu, co tam na dole było. No, masakra. <laughs> Coś mi się komura ścięła. Zobaczcie. Zobaczcie po prostu. Nie da się wejść po prostu z samochodu. Patrzcie, jak leje, no ale no nic. Przyjechałem na PSZOK, oczywiście Ares. No i to muszę rozładować teraz, już nie będę nagrywał, bo...
Cześć.
Witam, witam. Już nie będę nagrywał, bo po prostu tak leje i komórka mi się zamoknie. Także już będę to rozładowywał. No to trzymajcie się. <laughs> I do następnego. <laughs> Pa, pa. Wiecie zresztą, jak ja to wszystko wyrzucam, no nie? Nie ma problemu żadnego. Ale jest dzisiaj masakra po prostu z tym deszczem. Woda leci po prostu, tam też normalnie leci. Tak leje, że strasznie. Dobra, to trzymajcie się. To dogrywka, <laughs> nie ma, pusto. A ja jestem cały mokry, masakra po prostu. Dobra. <laughs> Tu było szkło, tam opony, tam plastiki, folioki. No, lecimy już. Tyle starczy nam na dzisiaj. No, normalnie jest Armagedon dzisiaj.